Z roku na rok coraz więcej osób decyduje się na elektroniczne rozliczenie z fiskusem. To jest wygodne zarówno dla podatnika, jak i urzędników. W najbliższy piątek i sobotę będzie taka okazja. Ci, którzy mają problem z komputerem, będą mogli uzyskać pomoc.
Będzie to czwartego, piątego kwietnia, także wszystkich serdecznie zapraszamy. Te, akcja będzie jakby dwutorowo rozgrywana, bo będzie możliwość złożenia zeznania przez internet właśnie w, w punktach, które będziemy mieli otwarte w, w Galerii Piastów, a dodatkowo w sobotę też urząd będzie czynny i będzie można też zeznanie złożyć.
Z obowiązku podatkowego w Legnicy rozliczyła się już zdecydowana większość osób. Termin składania zeznania mija trzydziestego kwietnia o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Podatnicy, którzy deklaracji nie złożą w terminie, powinni liczyć się z konsekwencjami i karą za opóźnienie.